Dziś 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pieniądze zbieramy dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostycznych i leczniczych w dziecięcej medycynie zabiegowej. Jak co roku grają także Kozienice. Do 15 trwa zbiórka uliczna, a o 13:30 nowa akcja Serce Kozienic bije dla WOŚP. Spotykamy się tu przy napisie Kozienice, gdzie zostanie utworzone ogromne serce z wolontariuszy i mieszkańców, które zostanie uwiecznione na zdjęciu. Co poza tym 18:30 koncert w Centrum Kulturalno-Artystycznym. A po koncercie Światełko do nieba. Tradycyjnie połączymy się z aniołami. Chciałam także przypomnieć, że przez cały dzień do 21 można wrzucać datki do skarbony stacjonarnej, która znajduje się na parterze CKA przy kasach. Tak więc możliwości wsparcia tegorocznego finału jest wiele. Zachęcamy Państwa, być może pobijemy ubiegłoroczny rekord, a w ubiegłym roku udało się zebrać ponad 59 tysięcy złotych. Zachęcamy do udziału. My oczywiście jak co roku będziemy wspierać 28. finał Wielkiej Orkiestry na naszej antenie w telewizji kablowej. Kolejna porcja informacji już o godzinie 15. Można także śledzić kanał YouTube Kozienickiego Domu Kultury, na którym także na bieżąco będą zamieszczane materiały z tego, co dzieje się w Kozienicach w dniu dzisiejszym. A teraz przenosimy się do Ogrodu Jordanowskiego, gdzie byliśmy z kamerą w piątek, gdzie odbyła się odprawa wolontariuszy.